Ciao a tutti, witajcie Mangiare u Ewki. Dzisiaj w roli głównej będzie coś, co dużo osób lubi. Wódeczka, czyli zrobię makaron alla wodka, alla wódka. Teraz zaraz Wam pokażę, jakie składniki będą nam potrzebne do tego makaronu, ale chciałam na początku jeszcze powiedzieć, że makaron mogą jeść wszyscy, i duzi, duzi i mali. Do przygotowania tych pen, penne alla wodka, czyli penne makaron rureczki alla wódka, będą nam potrzebne. Na dwie osoby składniki podaję. sto dwadzieścia gram makaronu, czterysta pięćdziesiąt gram przecieru pomidorowego, pół cebuli, niecała literatka wódki, sto pięćdziesiąt gram boczku, ja już go pokroiłam w kosteczkę, śmietany dwunastoprocentowej sto pięćdziesiąt gram, słodka to jest śmietana, trzy łyżki oleju, sól, pieprz do smaku. No i zabieramy się do przygotowania naszego makaronu, czyli sosu najpierw. Pierwsze co robimy, kroimy w kosteczkę cebulę, rozgrzewamy olej na patelni, wrzucamy na patelnię boczek i cebulę. Teraz patelnia już jest gorąca, wlejemy gdzieś tak z dwie łyżki oleju, o tak na oko wleję. Wrzucę moją poszatkowaną cebulę. Ok. Lekko ją tak zeszklimy. Minutkę, a następnie dodamy boczek. Cebulka już mi się ładnie zeszkliła. W tej chwili wrzucam mój boczek i też go tak pozostawię do lekkiego wytopienia z tą cebulką. Także myślę minutkę, dwie. W międzyczasie nastawiłam wodę na makaron tutaj, o, także yy, w międzyczasie jak przygotowuję ten sos do makaronu, woda już jest nastawiona. Zobaczcie, jak ładnie mi się tutaj wydusiły ten boczek. I w tej chwili wlewam moją wódeczkę. O. Teraz pozostawimy tak, aż pięknie mi to odparuje. Alkohol odparuje z tego W tej patelni się te wszystkie składniczki tak ładnie połączą. O, i cały czas mamy na wysokim ogniu. O, to się wszystko, tak minutkę. I w tej chwili do tego wlewamy nasz przecier pomidorowy. Tak pozostawiamy na pięć sześć minut, aż nam się ładnie zagotuje. Popie, popie, posolimy, popieprzymy. I tak pozostawimy, aż się troszkę zagotuje. Teraz jak nas, nasz sos tak ładnie bulgocze, to zmniejszamy ogień pod patelnią. No on tak musi się y, dusić, gotować przez kilka dobrych minut. Woda na makaron mi zaraz będzie się gotować i ją zaraz posolę. O, jeszcze chwila. Tu sosik mi się robi. Woda na makaron już mi się gotuje. Posolimy. O, i wrzucę makaron. Zamieszam. I tak będę gotować aż al dente. A teraz mój sos. Minęło te kilka minut. Wlewam śmietanę do mojego sosu. I tak pozostawię, aż się troszkę zredukuje. Minutkę, dwie, niech tylko się troszeczkę zagotuje. To jest słodka śmietana dwunastoprocentowa. Kochani, sos mi się ładnie redukuje. Wyłączę pod sosem gaz. Natomiast makaron, yy, czekamy na makaron, zaraz będzie gotowy. No i następnie połączymy z sosem. Makaron już jest ugotowany al dente. Połączę z moim sosem. Zamieszam. O, zobaczcie. Teraz podrzucimy. O, ok. I będę wykładać na talerze.
Allora, penne alla wódka, czyli rurki z wódką są gotowe. Myślę, że ten przepis Wam się spodobał i że będziecie go próbować. Proszę o subskrypcję i zapraszam do następnych filmików. I cóż mogę powiedzieć? Buon appetito!